Cześć, ja jestem Magda, a to jest kanał Poczytajmy Coś. I zastanawiałam się, z jakim filmem dzisiaj do Was przyjść, bo tak, skończył się marzec, powinno być podsumowanie marca, ale <laughs> słuchajcie, przeczytałam w marcu jedną książkę. Naprawdę. I to nawet nie przeczytałam, tylko przesłuchałam w audiobooku. Nie wiem, mam ten stan zwany zastojem czytelniczym. Nie potrafię się skupić na żadnej książce. Nawet na tej jednej, którą przywiozłam ze sobą, Biała Gorączka. Książka jest świetna, ale przeczytałam zaledwie 70 stron. Nie wiem, po prostu mam tyle tutaj też zajęć. No ja tu jestem w pracy jednak. Jakoś po prostu zawsze coś mnie odrywa od czytania. No i rezultat jest taki, że <laughs> w marcu jedna przesłuchana książka. Potem myślałam, że zrobię dla Was film na 1 kwietnia, w którym opowiem trochę o książkach, przy których się <laughs> uśmiałam, które świetnie poprawiają humor. Ale wyszło mi na to, że wszystkie te książki, o których chciałabym Wam opowiedzieć, mam w domu w Tarnowie. A strasznie chciałabym Wam je pokazać, przeczytać jakieś fragmenty, no a wiadomo, wklejając tutaj okładkę, słabo to wyjdzie. Czyli taki film będzie. Mam już listę książek i czekam, aż wrócę do domu i na pewno zrobię dla Was taki film. Potem myślałam, że zrobię film z planami czytelniczymi na kwiecień, ale znowu potrzebuję do tego książek, nie chcę wklejać okładek, chcę Wam te książki pokazywać. No więc <laughs> trudno, no trzeba będzie poczekać. Nadrobię to filmowanie, jak już będę w domu, będę miała mnóstwo czasu i wtedy spokojnie będzie book haul. No już są, czekają książki w koszyczku i będę zamawiać, jak tylko przyjadę do Polski, więc będzie na pewno book haul i to nie mały, ale co to za książka, którą przeczytałam? To są Dziady i Dybuki pana Jarosława Kurskiego. Tak, pana Jarosława Kurskiego, brata tego Jacka Kurskiego. Dwóch braci, a tak różne losy, tak różne kariery.
Pan Jarosław w książce swojej opisuje swoją rodzinę, swoich przodków, stąd tytułowe Dziady i Dybuki. Ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale ja słyszałam, ale po przeczytaniu, po przesłuchaniu tej książki mam już trochę większą wiedzę. Oboje bracia pochodzą z rodziny o korzeniach polsko-żydowskich. I tutaj pan Jarosław, no, przerywa takie milczenie, ponieważ wiadomo, o tych rzeczach się nie mówiło. Zresztą mama braci Kurskich stanowczo twierdziła, że ona jest przede wszystkim Polką. Wręcz zabraniała Jarosławowi pisać na ten temat. Dopiero po jej śmierci ukazała się ta książka. Dziady, czyli przodkowie katolicy, i Dybuki, czyli przodkowie żydowscy. No, wśród tych przodków są postacie fascynujące, naprawdę. Jest na przykład bardzo dużo miejsca poświęconego panu Louisowi Bernsteinowi, Namirowi, czyli, o ile dobrze pamiętam, Ludwik Niemirowski. Przepraszam, jeżeli pomyliłam, ale no nie mam książki fizycznie, więc nie mogę tego sprawdzić. I to mnie troszeczkę tutaj, przyznam szczerze, wynudziło, bo rzeczywiście bardzo dużo jest o nim. Widać, że to była naprawdę osoba w rodzinie bardzo ważna. Był to on, no właśnie, on wyemigrował do Londynu i tam twórca linii Curzona na przykład. Jeden z twórców oczywiście. No straszne zasługi miał dla kraju. I chyba z niego najbardziej, takie miałam wrażenie po tej książce, że chyba z niego jest najbardziej Jarosław Kurski dumny, że ma takiego przodka. No i są to takie właśnie wspomnienia ze swojego dzieciństwa. On jak na początku lat 60., jak dorastali w domu. O swoich dziadkach jest bardzo dużo. No, dorastali w domu, też powiedziałam. Gdzie mieli dorastać? Oczywiście, że w domu. Sami widzicie, że już jestem <laughs> zmęczona i czas na urlop. Dobra, ale Książka pisana po prostu tak cudownie. Pan Jarosław ma takie pióro, że to, ojeju, świetnie się to czyta. No, ja mówię czyta, ale ja tego słuchałam i to, słuchajcie, czyta to Andrzej Seweryn w audiobooku. No po prostu to jest uczta. To jest przepięknie przeczytane. Tak się powinno audiobooki czytać. Fantastycznie. Bardzo, bardzo polecam i w wersji pisanej, bo w wersji pisanej, książkowej są oczywiście zdjęcia różne, więc ja tego nie miałam niestety. Zastanawiam się nad kupnem tej książki, żeby ją mieć, bo myślę, że warto mieć ją w swoich zbiorach. Bardzo polecam Dziady i Dybuki Jarosława Kurskiego. Można się dowiedzieć bardzo ciekawych rzeczy na temat rodziny Kurskich i jak to się naprawdę dziwnie plecie w życiu. Tak. Dobrze, zostawmy to już. A Biała gorączka. Ja wam w ogóle jakieś bzdury opowiedziałam wcześniej. Co ja mówiłam, że w latach 90.? Bzdura, nie. Wszystko pomyliłam. Oczywiście pan Jacek Hugo-Bader pojechał do Rosji w roku 2007. Dokładnie w 2007 chciał to zrobić, ponieważ kończył wtedy 50 lat i to był taki jego sam prezent dla samego siebie, żeby właśnie na 50. sobie zrobić taką podróż. No i opisywane tu są właśnie, jak szukał sponsora, jak zastanawiał się, jakim samochodem tam pojedzie, jaki w końcu kupił, jak dawał sobie radę właśnie z miętami. <laughs> Tu się dowiedziałam, że mięty to są policjanci. Jak rozmawiał z różnymi ludźmi, z hipisami, jak poznawał tą taką Rosję, taką brudną, taką prawdziwą, taką od kości, ja bym to tak powiedziała. No, świetna rzecz. Naprawdę będę chciała to przeczytać do końca tygodnia. Postaram się jakoś tutaj z robotą ogarnąć i przysiąść. Są zdjęcia, o, może wam pokażę, o, na przykład, o, zobaczcie, jakie, o, są zdjęcia ludzi, których poznawał podczas swoich podróży. O, tutaj jest bardzo, bardzo ciekawy <laughs> Pan, Jezu, gdzie on jest? A, zgubiłam go. O, jest. Zobaczcie. On, widzicie? Konik. Podróżował, to jest Chińczyk. Pan Jacek go spotkał, on podróżował koniem. A wiecie dlaczego? Bo chciał zrobić coś takiego, z czego, żeby jego syn był z niego dumny, że tata to zrobił. No, tak kurczę, wzruszające. Mnie to wzruszyło strasznie. A co poza tym? No, zbieram się już do domu pomału. Nie mogę się doczekać, aż będę pokazywać Wam moje nowe książki i będę nagrywać filmy i będę mogła się wspomagać tymi książkami, które mam. Strasznie trudno się tak, znaczy mnie przynajmniej. Ja jednak wolę mieć książkę, o której mówię, mieć w ręce. Można do niej zawsze sięgnąć i wspomóc się, czy przeczytać właśnie fragment. Mam nadzieję, że rozumiecie, dlaczego tak mało tych filmów tutaj. <clears throat> I dziękuję bardzo, strasznie dziękuję za wszystkie subskrypcje. Jejku, już mam 73 subskrybentów. Ja po prostu nie wiem, jak to się dzieje. Strasznie się cieszę, dziękuję i bardzo mi jest miło czytać wszystkie Wasze komentarze. Piszcie jak najwięcej. Wszystkie książki, o których mówicie, ja sobie sprawdzam i dodaję do swojego koszyka w księgarni internetowej, który, słuchajcie, tam <laughs> już suma już jest taka, że <laughs> się łapię za głowę i no, nie wiem, nie wiem, trzeba będzie. A kto powiedział, że trzeba jeść trzy razy dziennie, prawda? Nie samym chlebem człowiek żyje. Dobra, to Was zostawiam z tym, no, <laughs> moim błyskotliwym przemyśleniem. Bardzo, bardzo Was pozdrawiam i kolejny film będzie już chyba z Polski, z mojego mieszkania w Tarnowie, więc do zobaczenia w Polsce. Cześć!